Nazywam się Sylwester Burzyński. Mieszkam już w Kolonii od 1965 roku. W Niemczech byłem jeszcze 2 lata wcześniej, czyli od 1964 roku mieszkam na stałe w Niemczech.
I pan pojawia się co roku na tej uroczystości.
Tak, raczej kilkakrotnie. Kiedyś jeszcze obchodziliśmy 9 maja zakończenie II wojny światowej, a na dzień dzisiejszy dwa razy to tak na pewno, to znaczy 1 września, rocznica wybuchu II wojny światowej oraz Dzień Wszystkich Świętych. Jak w Polsce, tak i tutaj również uroczyście obchodzone. Pamięć naszych poprzedników, zmarłych, rodziców i znajomych, wszystkich tych, którzy byli od nas odeszli. Tu spotykamy się, jak powiedziałem, od 1973 roku. Dbamy o to, żeby ten pomnik, ta polska enklawa, na której tutaj spoczywają nasi obywatele, była w miarę naszych możliwości w jakiś schludny sposób reprezentowana.
W jaki sposób stał się pan tutaj tym kuratorem tego monumentu?
Ja byłem prezesem Polskiego Związku. W tej chwili nazywamy się Związek Polaków Zgoda. Zajmował to kulturalny związek i z uwagi na fakt, że zostałem wybrany prezesem, a byłem ponad 35 lat w tej funkcji, wiele takich wydarzeń i organizacji, ale nie przychodzi to mi trudno, ponieważ bije serce na właściwym miejscu. Cieszę się, że mogę tym mojej ojczyźnie służyć. Nie żywię żadnej nienawiści do kraju, w którym mieszkam, bo nie mieszkam tutaj przymusowo, tylko wyboru. A przy okazji, jeśli taki obowiązek staje do spełnienia, będę to czynił. I nie wiadomo, ile resztek z tych pochowanych w 1945 i wcześniej jeszcze zostało, ale to jest symbolika, która opowiada nam historię, tragiczną historię. Los sprawił, że znalazłem się tu na tym terenie. Tu poznałem moją żonę, założyłem rodzinę i z tej racji mieszkam tu, nie narzekam, dobrze się czuję, ale będąc z poczucia Polakiem i to niezależnie od tego, że już prawie 60 lat tu mieszkam. Sprawy polskie nie są mi obce, wręcz odwrotnie, one na zabarwieniu i zaangażowaniu nie gasną. I aby tak pozostało.
Dziękujemy panu za to, co pan robi i do, mam nadzieję, spotkania następnego roku.
Tak, następnego roku albo 1 listopada też jesteśmy tu. Będzie może nas więcej. Dzisiaj pogoda jest tak piękna, wywabiła na pewno sporo gości i tutaj bywalców w takich uroczystościach. Bywa nas tak często gdzieś między 100 a 150 osób na takich spotkaniach.
Dziękujemy bardzo.
Ja również dziękuję.